Na Akwariusie jak były.
Panie Krzysztofie?
Panowie.
Tak?
Wstajemy, tak? Zaczynamy. Zaczynamy.
Dzień dobry. Witam Państwa na naszym briefingu, może troszeczkę w nienaturalnych warunkach, ale chcemy porozmawiać o kołobrzeskiej naturze, o tym miejscu, w którym się znajdujemy. Ja, proszę Państwa, pamiętam sytuację, że jeszcze parę lat temu można było tu spotkać wędkarzy. Lat temu 10, korzystając z kajaka, można było tędy przepłynąć. Sam taki tutaj rejs naokoło tej wyspy z moimi dziećmi wykonałem, a dzisiaj od właściwie kilku lat obserwujemy sytuację. Myśmy z tym problemem próbowali się zmierzyć od dłuższego czasu. Robiliśmy pisma, wysyłaliśmy petycje, spotkania, zrobiliśmy happening, posadziliśmy tujkę, która wytrzymała tydzień czasu, bo troszkę później zabrał, ale była też majówka organizowana na tej łasze i łacha, proszę Państwa, cały czas się powiększa, a skutkiem tego powiększania się łachy jest całkowicie zablokowanie tego kanału i dzisiaj możemy tutaj spokojnie tę konferencję na dnie tego kanału przeprowadzić. Proszę Państwa, zgłaszają się do mnie osoby, które uważają, że doszło do zamachu, do gwałtu na przyrodzie. Ja podzielam tą opinię. Nie mogę zrozumieć sytuacji, że z jednej strony w Polsce buduje się na przykład kanał przez Mierzeję Wiślaną, gdzie wydaje się 2 miliardy złotych, a nie można znaleźć, nie wiem, miliona, dwóch, żeby naprawić tą szkodę. I nie wierzę w tutaj spekulacje prowadzone przez autorytety, być może źle poinformowane, że jest to skutkiem naturalnego odkładania się piasku. Jest to zwyczajnie pewien błąd. Dzisiaj chyba nie ma co rozstrzygać, przez kogo zawiniony ten błąd, po prostu trzeba naprawić, wyciągnąć te stare bagi po odbudowie brzegów Parsęty i doprowadzić to miejsce do normalnego użytkowania, bo dzisiaj stanowi ono już zagrożenie nie tylko w sensie tego bezpieczeństwa wodnego, bo tej wody w Polsce generalnie brakuje, ale również kwestie dotyczące zagrożenia sanitarnego. Rozkładają się tu różne organizmy. Za chwilę będzie po prostu życzenie brzydko pachniało. Pewne organizmy, o których tutaj powiedzą koledzy, na pewno ich już tutaj w Kołobrzegu nie spotkamy. Dzisiaj towarzyszą mi kołobrzescy ekolodzy, eksperci, którzy mają doskonałą wiedzę. Stąd też poprosimy o spotkanie i chciałbym, żeby tą wiedzą się z Państwem podzielili. Są to panowie Sławek i Krzysztof z Stowarzyszenia Wędkarskiego Kołobrzeskiego, panowie, którzy są już ekologami, ekspertami. Oddam im głos, panowie myślę, że powiedzą, z jaką katastrofą, z jakim gwałtem ekologicznym mamy tutaj w tym miejscu do czynienia. Bardzo proszę, nie wiem, czy pan Krzysztof, czy pan Sławek. Proszę bardzo.
Dzień dobry. <clears throat> Dziękuję staroście za tą konferencję, za oddanie głosu. Od razu powiem, że może nie specjalistami, tylko praktykami, bo jesteśmy praktykami, jeżeli chodzi o w ogóle o wodę, ekosystemy wodne. Także tutaj w tym miejscu chcielibyśmy powiedzieć, że doszło do takiej katastrofy ekologicznej, gdzie bardzo dużo ryb poginęło, w sensie minóg rzeczny. Za mną, za mostem, pamiętam, jak byłem dużo młodszy, Minóg morski odbywał tam tarło, prawda? To jest ryba dwuśrodowiskowa, która wchodziła z morza, po prostu odbywała to tarło. Teraz w tym momencie, w tym miejscu na pewno tarła nie odbędzie. Chcielibyśmy powiedzieć, co naszym zdaniem, z naszego punktu widzenia się stało tu i dlaczego to tak wygląda. No wiadomo, zmiany klimatu i działalność człowieka. O zmianach klimatu nie chcę tu mówić, wszyscy wiedzą, wszyscy są edukowani w tą stronę. Wiadomo, że musimy działać bardzo szybko, jeżeli chodzi o zmiany klimatu, reagować bardzo szybko, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Szczególnie dla nas, dla Polaków. Bardzo mało wody posiadamy, też o tym się nie będę rozwodził, bo wszyscy o tym wiemy, prawda? Programy małej retencji są wdrażane, ale nie w takim stopniu, jak być powinny. No dobrze, wracając tu do kanału drzewnego, naszym zdaniem 5 czynników miało ogromny wpływ na to, co się stało tu za nami, na tą łachę kołobrzeską, tak zwaną, która jest koło hotelu pielęgniarek byłego. Pierwszym czynnikiem to na pewno było urządzenie przeciwpowodziowe, które jest dobrym urządzeniem, oczywiście kiedy będzie duża woda, ale powinno być trzymany poziom wody taki, który powinien być w Parsęcie, a nie, że ta woda cały czas po prostu przechodziła przez to urządzenie, odbijała się tu od tego murka, tamował wpływ z głównego koryta Parsęty tutaj do kanału drzewnego. Piasek się odkładał, po prostu, bo był zatrzymywany przez tą wodę odbijającą się od murka i się odkładał. To był pierwszy czynnik. Drugi czynnik, spowolnienie całego kanału drzewnego przez trzy czynniki główne. Dwa czynniki to są czynniki, które są na samym początku, tam na ulicy Trzebiatowskiej, jak się koło cmentarza zjeżdża na działki, to jest pierwszy wpływ kanału, drugi w połowie działek. Tam są też urządzenia wodne, są tam zastawki, one są zaniedbane, one są zarośnięte, nawet przy takiej niskiej wodzie teraz jedna z nich jest zamknięta, sobie wyobraźcie. No to takie coś to, no słuchajcie, musimy współdziałać wszyscy razem, no bo jeżeli nie będziemy pilnowali takich rzeczy, że przy takiej niskiej wodzie jedna zastawka jest zamknięta, gdzie tej wody w ogóle nie bardzo minimalna ilość przepływa, no to donikąd prowadzi. Czyli tak, te dwie zastawki, które tam są, one są zarośnięte, tam muszą być zrobione deflektory. Deflektor, słuchajcie, to jest coś takiego, co jest za wami. Jest naturalny deflektor zrobiony z piasku, to on się naturalnie zrobił. Takie coś na kanale drzewnym trzeba zrobić aż do samego portu. Możecie sobie się śmiać, ale słuchajcie, port jachtowy to dla nas to jest taka zatoka zastoiskowa. Ten port był zrobiony, ale całe nabrzeże byłej hydrobudowy zostało zabrane, czyli cug wody, nurt wody spowolni przez tą zatokę zastoiskową, bo woda tam wpływa do portu jachtowego, zawraca i jeszcze zwalnia, przytrzymuje cały kanał drzewny. Teraz jak sobie tam pojedziecie, nawet po tej konferencji możecie zobaczyć, że kanał drzewny nie płynie do morza, Tylko od tej zatoki wpływa ile, bo tu nie ma wody w ogóle, prawda? To teraz wpływa, czyli co? Podlega eutrofizacji teraz z drugiej strony, to zaniknie, tamta strona też zaniknie z biegiem czasu. Ja powiedziałem 5 czynników, bo jeszcze worki. Worki, ja nie wiem, gdzie one były, ale słuchajcie, woda by sobie poradziła z tymi workami, znalazłaby sobie inne koryto, dalej by tu wpływało, gdyby nie to urządzenie wodne, gdzie woda cały czas przepływała, po prostu nawet teraz w lato przy niżówkach, gdzie to nie powinno mieć miejsca, powinno mieć miejsce tylko na jesień, na wiosnę, kiedy bardzo wysoka woda. Jest wybudowana troszeczkę za nisko, trzeba by ją podnieść. Druga sprawa, no lepiej nie będzie, słuchajcie, jeżeli chodzi o wodę, w ogóle w Polsce. I nie mówię u nas, ale ogólnie w Polsce, na jeziorach, w niektórych powiatach nawet po 2 metry spadła woda. Po Jeziorze Drawskim po pół metra już większość jezior. Niedawno tutaj była badana woda przez ochronę środowiska z Koszalina. Pracownicy powiedzieli mi, że w powiecie koszalińskim już jest dużo zbiorników, gdzie woda spadła poniżej metra. Także no, to dosięga nas, to było, większość to było wszystko na Wielkopolsce, dosięga to nas na Pomorzu. Także lepiej nie będzie i kanał drzewny już nigdy nie będzie takim kanałem drzewnym, jak był kiedyś. Dlatego apelujemy tutaj do regionalnego dyrektora ochrony środowiska, do Wód Polskich, do wszystkich przedstawicieli na różnym szczeblu władz, także do mieszkańców, jeżeli zobaczą, że zastawki zamknięte, żeby alarmowali, że to powinno być otworzone, jest niski poziom wody. No, apelujemy dosłownie do wszystkich, żeby taka katastrofa ekologiczna więcej tu nie miała miejsca. Oczywiście to, co tu będzie musiało być zrobione, no, to jest ogromny koszt. Teraz to będzie kosztowało bardzo dużo. Przepraszam. To będzie bardzo teraz dużo kosztowało, także, ale zapewniam, że jest bardzo dużo programów, jeżeli chodzi o małą retencję wodną, no bo takie urządzenia, w cudzysłowie urządzenia jak deflektory, właśnie renaturalizacja rzek poprzez deflektory, też spowalniają spływ rzeki, znaczy wody, ta woda może wsiąknąć. Te programy małej retencji to właśnie jest takie tworzenie naturalnych koryt rzeki, czyli z meandrami, meandrującej. Robi się to często, gęsto na tak prostych, zmeliorizowanych wcześniej odcinkach rzek. Anglia na przykład, dla przykładu wam powiem, że zakończyła ten projekt w 90 roku już, w 89. Także oni centralnie zamykali, robili drugie koryto obok rzeki i później otwierali, puszczali tamtym, a te likwidowali. Nawet tak robili. Także to ogromne projekty, ale to jest warto to robić, bo to nie tylko dla nas, ale dla naszych przyszłych pokoleń. Jeżeli my tego, ja mówię, na zmiany klimatu musimy bardzo szybko reagować, to jest też główny czynnik, duży czynnik tego, co się tutaj stało, prawda?
Także musimy reagować na to bardzo szybko i działać. Nasze przyszłe generacje, jeżeli nie będziemy robili teraz nic, to nie będą mieli wyspy solnej, nie będzie tu minoga rzecznego, nie będzie tu minoga morskiego. Przecież tutaj trocie, łososie normalnie odbywały tarło. Stoimy tutaj niedaleko Kauflandu, kiedyś tu była rzeźnia, za tą rzeźnią były tarliska ryb łososiowych. Tak jak widzicie tutaj, tam jest nie inaczej. Jest po prostu łacha piachu. Po prostu nie obwiniajmy nikogo, ale po prostu zostało zaniedbanych parę rzeczy. No woda płynie, płynęła, raz płynie, raz nie płynie, no dla innych to ma znaczenie, dla innych nie, ale powtórzę raz jeszcze, że my jesteśmy na szarym końcu w Europie, jeżeli chodzi o posiadanie wody. W naszej gminie, już nie będę mówił o powiecie, ale w naszej gminie Kołobrzeg już jest parę takich miejsc, parę polderów, które można by było po prostu zalać, gromadzić tą wodę, tak jak w innych krajach. W innych krajach to jest nawet zwykłe rowy melioracyjne, które są przy ulicach. Tam jest trzymana woda, słuchajcie. Tam są zastawki porobione przy ulicach, jest gromadzona woda. Wszędzie, gdzie się da, słuchajcie, wszędzie, gdzie się da. Woda będzie tak droga, że sobie nie zdajemy sprawy. My kiedyś nasze przyszłe dzieci albo dzieci naszych dzieci nie będą handlowali ropą, nie będą handlowali gazem, będą handlowali wodą, słuchajcie. Woda będzie tak droga, że nie zdajemy sobie z tego sprawy. To dla nas jest być albo nie być. Dziękuję.
Dziękuję.
Gawłowskiego też, Gawłowski niech zrobi to, co zrobił. Że nawet nie mamy gdzie ryby złapać.
Dobrze, <laughs> zgadzam się z panem, że ryby warto byłoby złapać.
Tak zrobił Gawłowski, wiesz?
Proszę Państwa, ktoś kiedyś powiedział, że pierwsza wojna światowa wybuchła o węgiel, druga o ropę, trzecia, tak jak tutaj kolega wspomniał, być może wybuchnie o wodę, której rzeczywiście coraz mniej.
Tak klika zrobiła kołobrzeska.
Zbliżamy się, proszę Państwa, do kampanii parlamentarnej. Liczę na to, że któryś z kandydatów na posłów być może wpisze sobie do programu tutaj do realizacji w przyszłej kadencji właśnie to zadanie, które nie jest zadaniem trudnym do zrealizowania, jest stosunkowo proste, nie wymaga specjalnego usprzętowienia, ale zadaniem koniecznym. Ja ze strony bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania do mnie, do panów, to
Czy istnieje szansa, że Wyspa Solna zniknie?
jeszcze raz.
Istnieje szansa, że Wyspa Solna po prostu zniknie.
Znaczy, no koledzy to się bardziej znają, ale jeżeli rzeczywiście ten proces będzie następował, tak, no to jest na to duża szansa. Nie jest też, proszę Państwa, wykonywany osadnik, tak, żeby generalnie ten piasek i jakieś inne elementy trwałe nie były noszone, powinien być wykonany osadnik gdzieś tam, powiedzmy, w tamtym miejscu. Jeżeli on nie jest w ogóle wykonany, to z pewnością jest już pełen, tak. Proszę zwrócić uwagę, jak wąskie światło pozostało z samej rzeki, tak. Dzisiaj napływ, ilość wody przepływającej tym wąskim światłem jest coraz większa. To już jest rwący potok górski, czyli również mający wpływ na konstrukcję samego mostu, tak? Tak jak mówią Państwo, cicha woda brzegi rwie, więc powoli, powoli również ten proces erozji dotyczący mostu również przebiega, tak?
Cała inwestycja jest może prosta, ale trudna do przeprowadzenia i kosztowna prawdopodobnie, tak? Bo to musi być...
Znaczy nie zgadzam się, że jest trudno do przeprowadzenia.
Znaczy chodzi mi o te wszystkie procedury, które są czasochłonne, prawda?
Z pewnością tak, ale panie redaktor, gdybyśmy się tym zajęli od samego początku, to pewnie byśmy się o tym problemie zapomnieli, tak? Ja
No oczywiście, że tak, ale pamiętam, jak były...
4-5 lat, chyba coś gdzieś tak, sprzed pandemii jeszcze, tak?
Tak, no oczywiście wszyscy znamy historię tej łachy, ale ja chciałam spytać o coś innego, bo chodzi mi o to, że te poważne inwestycje, one muszą być przygotowywane. Pamiętam, były dyrektor Wód Polskich mówił o jakichś dodatkowych ekspertyzach, a chciałam panów spytać, co można by było zrobić doraźnie w tej chwili, żeby poprawić sytuację dziś?
Znaczy, pani co, powiem pani w ten sposób. Czy budujemy kanał przez Mierzeję Wiślaną, czy budujemy to? Proces jest bardzo podobny, tak? Jest podobna kwestia dotycząca uzyskania wszystkich pozwoleń, w tym decyzji środowiskowych, tak? Pozwolenia wodnoprawne. No ale mamy wyspecjalizowaną instytucję, która funkcjonuje od wielu, wielu lat. Jest to instytucja, która nazywa się Wody Polskie, przedsiębiorstwo państwowe i to jest zadanie, które obciąża właśnie ten zespół, tak?